Do miedzi. Tą szczotką należy czyścić.
Cześć, witajcie gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt.
No hejka, hejka, słuchajcie, w związku z tym, że wiało, stwierdziłem, że dogram Wam tutaj taki materiał, żebyście narrację, żebyście nie musieli wysłuchiwać tego wiatru, który był w tle. Natomiast co warto powiedzieć, to na samym początku filmu widzieliście akcję grabienia wody. I tutaj warto powiedzieć, że okazało się, że w związku z tymi dużymi kałużami, przez które jechaliśmy, zgubiliśmy tablicę. I wyobraźcie sobie, że ta akcja z tymi tablicami, z grabieniem wody i kałuż i przeszukiwaniem tego wszystkiego nie dotyczyła tylko nas, ponieważ zainspirował nas do tego, żeby odnaleźć tą tablicę pan, którego spotkaliśmy, który w długich woderach stał i również szukał swojej tablicy. Okazało się, że w tych kałużach poległo kilka samochodów i nie tylko my zgubiliśmy tablicę, ale również kilka jeszcze innych pojazdów, które gdzieś tam też również przejeżdżały przez te kałuże. Co się okazało, wróciliśmy z grabiami, zaczęliśmy szukać i przy jednej z takich dosyć dużych kałuż w trakcie grabienia wody znaleźliśmy naszą tablicę, która leżała z boku kałuży. Okazało się, że ten pan, który wcześniej szukał swojej tablicy i wyłowił kilka innych, między innymi również znalazł naszą. Czyli tak naprawdę to pan okazało się, że za nas wykonał tą pracę i ją znalazł. Natomiast bardzo mu dziękujemy za to i co? Pewnie lecimy dalej z naszym odcinkiem. No i co? I przechodzimy teraz do tego, co się u nas dzieje.
Jest tak. Pierwsza sprawa to zabieramy się za temat związany z tym, że... A czekajcie, zobaczcie, kogo tutaj mamy. Okay. Dobra. Czyli co, zabieramy się tutaj za nasze zawory. Plan jest taki, żeby odkręcić ten zawór, który leżał na ziemi, czyli ten, który teraz tutaj widzicie. I najprawdopodobniej zrobimy tak, że wpuścimy tutaj po prostu powietrze i zobaczymy, czy nam ucieka. Ewentualnie będziemy szukali miejsca, w którym są jakieś tam, powiedzmy, nieszczelności. No to co, zabieramy się za pracę.
Ok. Dobrze, to teraz tak, biorąc pod uwagę, że chcemy lutować, okazało się, że należy się zaopatrzyć w szczotkę do miedzi. Tą szczotką należy czyścić wewnętrzną część tutaj rurek tych miedzianych, czyli chodzi o kwestię jej doczyszczenia, wyczyszczenia i to się kupuje na dany rozmiar rur. Tutaj akurat mówimy o kwestii 15. Tutaj mamy tak, cynę, czyścik do wycierania. Tutaj jeszcze kupiliśmy taki drobny papier ścierny po to, żeby też tam jak okaże się, że coś trzeba mocniej będzie doczyścić, to on na pewno z całą pewnością się nam przyda. Biorąc pod uwagę, że robię to pierwszy raz,
To tym bardziej z chęcią się z Wami podzielę tutaj naszymi przemyśleniami, jak to zrobić. Myślę, że to jest tak naprawdę proste, ale dopóki tego nie zrobimy, to się nie przekonamy. No i tutaj okazało się, że takim zwykłym palnikiem można to również nagrzać te rurki po to, żeby je tą cyną później połączyć. Także co, zabieramy się za pracę, no i co? I obserwujcie, trzymajcie kciuki za nas. Dobrze, okazuje się, że w czasie czyszczenia tutaj tych rurek one się nam najprawdopodobniej poluzowały też tam na dole, w związku z tym pewnie przyjdzie nam również też dół. Zadbać o dolutowanie tego dołu. No dobrze, to co? Tutaj góra jest doczyszczona, wyczyszczona. Tak. Jedna i druga tym czyścikiem. Teraz trzeba to spasować, ale najpierw jeszcze posmarować tą pastą. I tą pastą tutaj, którą tutaj mamy, to jest tak zwany pasta cynel topnik lutowniczy.
Dobrze, ok, mamy posmarowane tutaj tą pastą i tak samo wewnątrz. Także teraz co? Poskładamy to. Trzeba będzie się zabrać za lutowanie. Ok. Ok. Dobra, tutaj weszło nam ładnie. O, super. Jest włożone. Teraz idziemy na drugą stronę. Tylko teraz tak, biorąc pod uwagę, że te rurki nam się tutaj poluzowały, no to niestety okazuje się, że najprawdopodobniej będziemy musieli też pod domkiem tam na dole to zlutować, bo to się pewnie nam rozłączyło. O. Dobra. Jest. Weszło. Dobrze. Ustawimy je tak samo, jak były wcześniej, tak żeby tutaj to o pasowało nam. Dobrze. Jest z tej strony, z jednej strony, tutaj mamy z drugiej strony. To trzeba rozpocząć teraz akcję z lutowaniem. Ok, dobra, to co? Zaczynamy w takim razie akcję. Teraz tak, z tego co się zdążyłem zorientować, gdzieś tam na jakichś filmach na YouTube, na innych kanałach, gdzie pokazywali, w jaki sposób się tym zająć, to kwestia, żeby nagrzać tutaj tą część, czyli nie bezpośrednio grzać miejsce połączenia, tylko grzać tutaj w okolicy, jak gdyby rozgrzewać tutaj tą rurę. W związku z tym zastosuję się do tego. Będziemy tutaj tylko delikatnie dawać płomieniem, a jednocześnie tutaj nagrzejemy tą część. Także zobaczymy. No i co? I później przyłożymy gdzieś tutaj tą cynę. Powinno nam to zaciągnąć, tak? Czyli ta cyna powinna nam wypełnić tą przestrzeń w środku. To co? Zaczynamy, startujemy, co?
Słuchajcie, jedną część mamy zlutowaną. Wygląda to nawet, powiem Wam, całkiem obiecująco. Wychodzi na to, że najprawdopodobniej to połączenie chyba będzie ok, w porządku. Teraz lecimy dalej na kolejny. Ok, a teraz tutaj mamy tak, mamy zawór, ten, który jest pod domkiem. Teraz tak, tutaj mamy, to jest element, który powoduje odkręcenie spustu wody. Także go dokręcimy sobie, tak z czuciem, tak. Ok, dobra, jest dokręcone. Dobrze, teraz tak, tutaj mamy o-ring i to wszystko wygląda w ten sposób, że wystarczy po prostu go wkręcić. Biorąc pod uwagę, że on tutaj nie ma na żaden klucz ani na nic, w związku z tym tutaj najprawdopodobniej wystarczy, że zostanie to dociągnięte ręką. No to co, to teraz idziemy pod domek po to, żeby to założyć. Zaczynamy zalewanie, ale coś tutaj nam ta pompa chodzi dosyć głośno. No nic, zobaczymy. Na razie widać idzie.
Dobra. Teraz będziemy, poczekamy. O, dobra. O, chyba poszło. Się nam uspokoiła. No, może delikatnie była przytarta, zatarta. Ale słychać, pracuje. Jest ok. Tutaj mamy zalane filtry. Teraz czekamy, żeby podeszło to i zaczęło nam zalewać zbiornik. Tutaj mamy odpowietrzenie tego zbiornika u góry. Dobrze. Pęknięty zawór. O, kolejna niespodzianka. Ok, a więc tak, jeszcze tak, rzut okiem, jak tutaj to wygląda. Ok, spoko. Polutowane. Woda była podłączona, także spoko, działa. Niestety z innych przygód z mrozem, co się okazało? Pęknięte. Zbiornik na wodę, tak jak wcześniej widzieliście, jest zapasowy. Mamy jeszcze jeden, także w związku z tym myślę, że to tutaj akurat się okazało, że bardzo szybko się nam to przyda. Z tego względu, że pewnie znalezienie czegoś takiego byłoby bardzo kłopotliwe. No ale co, okazało się, że przez to, że zabraliśmy zapasowe, to będziemy mieli jak wymienić. A właśnie, jeszcze jedna rzecz z takich naszych przygód tutaj po mrozach, to co wyszło i to co zrobiliśmy, to słuchajcie, pękły te rurki. I teraz też pytanie, bo być może ktoś z Was też podobnie coś kiedyś tam poprawiał. Chodzi o kwestię pękniętej rurki. Ona została, o tak może niezbyt precyzyjnie Tak, ale to biorąc pod uwagę, że pierwszy raz robiłem, no to zrobiłem tak, jak potrafiłem, ale trzyma. I teraz pytanie, czy ktoś kiedyś z Was zaklejał też pęknięcia w rurkach cyną i czy to trzyma po prostu? Czy jest szansa na to, że to wytrzyma? Wydaje mi się, że tak, z tego względu, że puściliśmy ciśnienie i nie ma kłopotu. Może nie jest to estetycznie zrobione, ale okazało się, że trzyma, jak gdyby, że miejsca tych pęknięć po prostu zalutowane. No pewnie trzeba by to było jeszcze może tam przeszlifować z zewnątrz, ale trzyma, zobaczymy. Ciekawe, może ktoś z Was kiedyś też tak po prostu łatał rurki pęknięcia. To też fajnie by było, gdybyście w komentarzach tam nam napisali, jak u Was się to sprawdziło. Ok, tutaj jeszcze zostawiliśmy na noc okienka lekko uchylone, żeby tutaj się wszystko wietrzyło. Także teraz je warto pozamykać. A, i jeszcze jest jeden temat. Niestety okazało się, że przy okazji tych naszych nieszczęsnych mrozów okazało się, że coś tam jeszcze się wydarzyło przy okazji naszego pieca. I najprawdopodobniej chyba jest kłopot z wymiennikiem w piecu. I tutaj też pytanie do widzów. Czekajcie, może przesuniemy tak troszkę tutaj. O, dostaniemy się do pieca. No. Dobra, to jest nasz super piec, który niestety, ale jakoś tak się okazuje, że już parę razy musieliśmy z nim coś robić. Tutaj zlikwidowaliśmy ten zawór z tego względu, że na dolocie wody do domku jest jeszcze jeden, także w związku z tym można go było zdjąć, zdemontować i założyć po prostu bezpośrednio. I na końcu tej rurki po prostu jest zawór. Także, a jeśli chodzi o kwestię pieca, to już zaraz Wam pokażę, może nie wiem, czy mi się tak uda. Dobrze, zaraz Wam pokażemy. O, dobra, już mówię, o co chodzi. W przypadku pieca to tutaj, tam na samym końcu, najprawdopodobniej to będzie niewidoczne, nie wiem, czy to będzie widać, ale w momencie, kiedy puści się wodę, to tam gdzieś z tyłu tak bardzo powolutku kapie. Biorąc pod uwagę, że tak, tutaj jest pompa, a tam z tyłu mamy wymiennik i podejrzewam, że najprawdopodobniej mogło tam się coś wydarzyć z tym wymiennikiem. W związku z tym W związku z tym najprawdopodobniej trzeba będzie się zająć zdemontowaniem tego wszystkiego, żeby tam dojść. Ale fajnie by było, gdyby ktoś może z widzów, kto ma doświadczenie z tego typu piecem, o, ja tutaj rzut oka, Alpha Intec 25XE, tego typu piec, to gdyby ktoś miał doświadczenie i kiedyś trafił podobny problem, to byłoby super, gdyby nam coś podpowiedział. Czyli pod wpływem mrozów najprawdopodobniej ta część się rozszczelniła. To jest jedna kwestia i druga kwestia jest taka, że w instrukcji, którą otrzymaliśmy od producenta, wychodzi na to, że trzeba by było tutaj wymienić albo zwrócić uwagę na iskrownik, który przestaje po jakimś czasie działać i trzeba go resetować. I nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba to jest iskrownik. Także na jakiś nowszy model niby trzeba wymienić. A tutaj widzowie bardzo często nas pozytywnie, miło zaskakują z tego względu, że informacje, jakie posiadają, no mega, mega super. Czasami nawet troszkę tak śmiesznie, ponieważ piszą, że również przechodzili podobne przygody. I tak samo potrzebowalibyśmy instrukcję w kwestii obsługi tutaj tego zegara, bo ja próbowałem jakoś tutaj dojść do tego i tak za każdym razem przyznaję się, że jakoś, nie wiem, nie działało mi to tak, jak powinno, ale podejrzewam, że pewnie jak znam życie, to przyczyna jest tutaj po mojej stronie, jeśli chodzi o kwestię obsługi tego wszystkiego. Ok, tutaj mamy zakręcone, ale tutaj odkręcimy dopływ wody, żeby spuścić z instalacji. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!